Cześć, z tej strony Michał i Marcin. Znajdujemy się w Siem Reap w Angkor Grace Wellness Resort. Jesteśmy w trakcie chińskiego Nowego Roku. Marcin?
Gong Xi Fa Chai, szczęśliwego nowego chińskiego roku.
A konkretnie Prosperity, dlatego że w chińskiej kulturze jest bardzo duży nacisk na to, żeby wam się darzyło.
Żeby się Wam darzyło, czyli żebyście mieli dużo pieniędzy, czego i Wam, i sobie w tym nowym chińskim roku życzymy.
A dzisiaj pokażemy Wam wspomniany Angkor Grace, który jest niesamowitym obiektem, dlatego że znajduje się tuż obok centrum Siem Reap, blisko drogi wylotowej do Angkor Wat, czyli kompleksu świątyń, które są znane na cały świat. I mimo że jesteśmy bardzo blisko samego centrum, nie czuć aż tak bardzo zgiełku miasta. Te odgłosy, które słyszycie, to taniec smoków, który zwyczajowo odbywa się właśnie w trakcie chińskiego Nowego Roku. Normalnie jest tutaj bardzo cicho i sielankowo. Jest dodatkowo bardzo zielono i to właśnie sprawia, że Marcin, który przylatuje do Kambodży cyklicznie, nocuje tutaj któryś raz z rzędu. Osobiście za każdą wizytą w Siem Reap preferuję odwiedzać inny hotel. Coś jednak urzekło w Angkor Grace Marcina tak bardzo, że zdecydował się tutaj powrócić.
Słuchajcie, no to przede wszystkim jest hotel, który nie wygląda jak hotel. Świetne miejsce dla pobytu z rodzinami. Do tego wszystkie luksusy pięciogwiazdkowego hotelu. Świetne wellness, świetna siłownia, dwa baseny, super restauracje, profesjonalna obsługa. To wszystko znajdziecie w bardzo fajnym, kameralnym i cudownie zielonym wnętrzu, który dla mnie jest czymś naprawdę przyjemnym. Chętnie tu wracam, chętnie tu wypoczywam i czuję się jak w moim drugim domu.
A z mojego doświadczenia, mając tutaj wielu gości, którzy przyjeżdżają w odwiedziny z Europy, z Polski, Angkor Grace jest doskonałym miejscem do tego, żeby nie czuli się zagubieni i przytłoczeni azjatyckością. Jeżeli oczekujecie bardzo wysokiego standardu, to jest to dobre miejsce z bardzo dobrą restauracją, obsługą, spa, wellness. A teraz zapraszamy na taniec smoka.
Zapraszamy, chodźcie! Zanim pokażemy Wam apartamenty w środku, chciałbym pokazać Wam jeden z basenów. Basen dla dzieci ze zjeżdżalnią. Otoczenie całego kompleksu jest naprawdę bujne.
Piękna, zadbana roślinność, ogrodnicy, którzy na bieżąco pielęgnują to, co w klimacie Kambodży jest najfajniejsze, czyli właśnie ciepło, przyroda, to, że tutaj dosłownie przyroda atakuje Was z każdej możliwej strony. Zapraszam Was do obejrzenia apartamentu w środku. Wyobraź sobie apartament, który dosłownie jest obok natury. Duży, przestronny salon z aneksem kuchennym, świetnie wyposażone sypialnie z łazienką, z widokiem na wszechobecną naturę. To właśnie Angkor Grace. Z każdej strony jesteście otoczeni unikalną, zadbaną roślinnością, która jest tutaj przez cały rok. Mieszkania są naprawdę przestronne. dziewięćdziesiąt metrów dla jednej rodziny to komfortowa przestrzeń dla Ciebie, dla Twojej rodziny, dla Twoich dzieci. Fajne, oddzielne łazienki powodują, że codzienne potrzeby możemy realizować niezależnie, co jest ogromną zaletą spania dla całych rodzin. Angkor Grace ma naprawdę olbrzymi potencjał inwestycyjny. Otoczenie Angkor Wat, jeziora Tonle Sap i dryfujących wiosek, a także wodospad Kulen, pola golfowe i naprawdę dziewicza natura okolicy Siem Reap powoduje, że nie ma lepszej inwestycji w samym sercu Siem Reap. Co ważne, Angkor Grace w tej chwili jest już prawie wyprzedany. Zostało dosłownie kilkanaście wolnych apartamentów, więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszamy Was do kontaktu bezpośredniego.